Witam serdecznie z Kęckiego Rynku, gdzie zapytamy mieszkańców o temat budzący dość sprzeczne emocje. Mianowicie chodzi o pomoc obywatelom Ukrainy i o ich zasiłki, m.in. 800+. Zapraszamy na nasz materiał.
Moim zdaniem nie. A czy naszym wypłacają za granicą? No. Jeżeli by wypłacali za granicą coś takiego naszym, to bym się zgodził. No. A tak? To nie wiem. To jest na dwoje babka wróżyła.
Tak.
Nie.
To jest trudno powiedzieć, bo to jest złożona sprawa, ale na pewno powinny być jakieś nowe przepisy, które by to po prostu tak zrobiły, żeby i Ukraińcy mieli dobrze, i my też, żeby my mieli dobrze. To, co w tej chwili jest, to jest niedobre, bo po prostu ktoś jest bardzo krótko u nas w kraju, dostaje pieniądze. Tak nie może być, no nie?
Trudno mi jest odpowiedzieć na ten temat. Myślę, że tak.
Raczej nie. Teraz już coraz gorzej jest. Wszystko drożeje, a po prostu emerytury jakie były. Ja mam 35 lat przepracowane i mam 1800 zł emerytury.
No ciężko jest, no chyba by powinni. Dla dzieci to 800 zł dostać.
Jeżeli nasz kraj jest na tyle mądry, rozsądny, to niech im pomoże, tak jak pomaga nam. To jest moje zdanie.
Dla naszych rodzin i dzieci mówili, że to rozdawnictwo, a dla obcych to co, jak to mam rozumieć, że co to jest? Dlaczego oni mają na przykład mieć takie prawa, jak my mamy w Polsce? Nigdzie za granicą tak nie ma zresztą.
Jestem przeciwny temu.
Mnie tak tych pieniędzy nikt nie da i tak nikt nie da, a trzeba ludziom też pomóc, kurwa.
Jeżeli kobieta pracuje, dlaczego nie? Ale z drugiej strony, no, powiedz pan tak sam. To są nasze, znaczy my powinniśmy dbać o własne dzieci, nie?
Pomoc pomocą, ale powinniśmy dbać bardziej o naszych obywateli.
No, tak. Tak, Bo to przecież nie są nasze dzieci, chyba że tu będą pracować, będą się uczyć i to jak najbardziej, ale to znowu troszeczkę państwo idzie do przodu.
Tyle.
Ludzi bardzo dużo jest biednych, co potrzebują pomocy, a zwłaszcza tych starszych. Teraz trzeba pół roku trzeba czekać, żeby pielęgniarka przyjechała do osoby niepełnosprawnej na ten, no to tego nie rozumiem. Myśmy musieli na to zarabiać, żeby teraz ci młodzi mogli dostać to 800 zł, nie?
To jest jak ktoś tu już był, Pracował, z rodziną tu mieszka. Ja mam nawet przyjaciół takich. Ale a co innego, jak ktoś przyjedzie z rozpędu i ma lepiej niż rodowity Polak, nie?
Tak.
To jest coś nie w porządku, nie? Dla nas, mi się wydaje. Tyle.
Raczej, ale ci Ukraińcy, co mają dzieci, dla tych dzieci? Raczej nie, bo to jest inne państwo.
Ja uważam, że nie powinni dostać.
Tak samo nie. Coś ty. Ja dzieci wychowałem za 170 zł na dwoje dzieci i ja się na to nie godzę.
Ja też nie.
Ja swoje dzieci wychowałem bez żadnej żebraniny.
Ja też. I miałem dwoje dzieci.
Ale dla polskich dzieci tak, cześć. Oczywiście dla polskich dzieci wszystkich tak, ale dla Ukraińców, chociaż ich to takie nieszczęście spotkało, ale niech se zapracują.
Tak jest.
Ja pracowałem na swoje dzieci i nie miałem żadnego, jak się to mówi, rekompensaty jakiejś takiej, że mam dzieci.
Dodatku. Nie było żadnej.
No coś ty, to ty.
Ja miałem 70 zł na rodzinnego.
No. No.
Tam, tym.
No.
Tak, nie, nie.
A tu teraz takie i z obcego państwa, oczywiście przyjaźń, wszystko tego, niech se zapracują i mają. A nie takie, żeby z polskich naszych, to my podatków im to płacili. Ja się na to nigdy bym nie szedł, na ten układ, nigdy.
Nie, nie, nie.
No raczej nie.